No chyba nic tak nie pobudza miłych wspomnień jak utwory z naszego dzieciństwa. Dlatego ruszamy z kolejnym odcinkiem naszej muzycznej, nostalgicznej serii. Do dzisiejszego zestawienia wziąłem sporo propozycji, jakie wrzucaliście na naszą grupę, więc dzięki wielkie za inspirację, no bez was by tego nie było. A zatem dzisiejszą listę, listę, listę przebojów zaczynamy od kawałka, którego mój brat katował srogo na swoim odtwarzaczu C D. Niestety wolał tego słuchać na głośnikach, przez co po tysięcznym razie trochę mi zbrzydło. Niemniej jednak fajnie jest do tego wrócić. K Maro i jego piosenka Femme Like You. Na pewno pamiętacie.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby, hey. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby, hey. Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde, une femme like you, hey.
Za kolejny utwór YouTube najprawdopodobniej zbanuje mi ten filmik, no ale co ja poradzę, że teledysk do niego jest no niezbyt family friendly. Nie dziwię się, że dla niektórych był to pierwszy filmik dla dorosłych, jaki oglądali. Utwór zawiera tylko trzy słowa, ale jak widać to wystarczyło. Eric Prydz i jego Call on Me. Żeby tylko teraz mama wam do pokoju nie weszła. Pozostając w klimatach trzęsienia tyłkiem, przedstawiam utwór, który mogliście kojarzyć z radia z G T A cztery lub z drugiej części strasznego filmu. No, ja nie pamiętam, gdzie to pierwszy raz słyszałem, ale miałem to na płycie z własną piracką składanką. Mystikal i Shake Ya Ass.
Attention all y'all players and pimps right now in the place to be. I thought I told y'all dudes before, y'all dudes can't mess with me. Now this ain't fun, no small booties, no sir, cause that won't pass.
Show me what you're working But if you feel you got the biggest one, then mama come shake your ass. Shake your ass, but watch yourself. Shake your ass and show me what you're working with.
Przeskakując na zupełnie inny biegun, z dala od tego prostactwa i chamstwa, przypomnijmy sobie piosenkę kultowego i kochanego przez wielu Robbiego Williamsa. W radiu leciało to często i kojarzy mi się to bardzo pozytywnie. Mam nadzieję, że wam też.
Well, there's no love in town. This new century keeps bringing you down. All the places you have been, trying to find a love supreme, a love supreme.
Jeżeli chodzi o kolejny kawałek, no to nieco odstaje on datą od reszty z dzisiejszego zestawienia, no bo jest sporo starszy. Natrafiłem na niego jednak na naszej grupce i od razu nostalgłem mocno, więc coś musi w nim być. Nie po raz pierwszy ten zespół pojawia się na moim kanale. A B C i ich Look of Love z osiemdziesiątego drugiego roku.
Yes, there's one thing, the one thing that still holds true.
The look of love. The look of love. The look of
Mam prawo jazdy, mam samochód i doskonale wiem, jak bolą obecne ceny paliwa. W dwutysięcznym roku nie było tak źle, ale niektórzy już wtedy na to narzekali. No, a przynajmniej zawsze myślałem, że o tym jest ta piosenka. Jeśli nie, to poprawcie mnie. Daddy Yankee i jego Gasolina z dwa tysiące czwartego roku.
Ella le gusta la gasolina.
Wracając jeszcze do solidnych klasyków z lat osiemdziesiątych, no nie można z pewnością pominąć tego utworu. Piękna melodia i słowa teledysku nigdy nie widziałem, więc fajnie mi się go teraz oglądało, no i muszę powiedzieć, że jest równie ciepły. Cyndi Lauper w utworze Time After Time.
The drum beats out of time. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time.
Na YouTubie dużo jest filmików z utworami, które z pewnością znacie, no a nie macie pojęcia, jak się nazywają. Dokładnie tak samo mam z tą piosenką. Refren wpada w ucho i zostaje w głowie na długo. Aby się go z niej pozbyć, trzeba przesłuchać cały kawałek nie jeden, a kilka razy. Kolejna perełka dwutysięcznego roku, czyli Melanie C i jej Never Be The Same Again.
Can't forget. I thought that we would just be friends. Things will never be the same again. It's just the beginning, it's not the end. Things will never be the same again. It's not a secret anymore. Now we've opened up the door. Starting tonight and from now on, we'll never, never be the same again.
No a na sam koniec zostawiłem niezwykle rozweselającą piosenkę. W dzisiejszych czasach, dość apokaliptycznych, coraz częściej wracam właśnie do czegoś takiego. Swoją drogą nie wiedziałem, że teledysk ma taką fajną, pixel artową oprawę. Junior Senior oraz jego feel-goodowe Move Your Feet z dwa tysiące drugiego roku.
Everybody, move your feet and feel united. Oh, everybody, move your feet and feel united.
I to wszystko na dziś. Podeślijcie filmik znajomym, jeżeli wam się podobał, udostępnijcie go gdzie tam chcecie, no a my widzimy się już niebawem. Na razie i cześć!